Mrówki, czyli temat dzisiejszego odcinka. Bez przedłużania, zapraszam do oglądania. Począwszy od Reziego, kończąc na Stuu, youtuberzy nagrywają mrówki. Wiadomo, że niektórzy chcą po prostu hodować sobie mrówki dla przyjemności, ale niektórzy youtuberzy również dla pieniędzy i wyświetleń. Przykładem jest Stuu, który widząc, że innym się udaje zdobyć duże wyświetlenia na filmikach o tematyce mrówek i ich hodowli, postanowił zrobić również o nich odcinek. No tak, przecież Stuu jesteś pasjonatem mrówek i kupiłeś się tylko dla przyjemności ich hodowania. Miejmy nadzieję, że jego 12-letnie fanki w to uwierzą, no ale no, pewnie w sumie uwierzą. Cały szał na owe mrówki tak naprawdę zaczął się od filmiku Dawida Franka, który to właśnie założył hodowlę mrówek i zaczął nagrywać, jak mrówki reagują na różne bodźce. Daję głowę, że Dawid nie wiedział nawet, że zdobędzie to taką popularność. I właśnie po filmiku Dawida na polskim YouTubie zaczął się wysyp filmików z mrówkami. Moja opinia jest taka, że każdy może sobie hodować co chce, lecz nagrywanie tego, widząc, że komuś się udaje, jest trochę słabe. Bo na przykład wiele osób myśli, że to Rezi lub Stuu wymyślili całą ideę z mrówkami, mimo tego, że jest to pomysł Dawida. Z mojej strony to na tyle, zapraszam na kanał Dawida, bo to według mnie należą się mu spore gratulacje za oryginalność. Kanał oczywiście będziecie mieli w opisie, jak i w komentarzu. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, dzwoneczka oraz łapki w górę. No i cóż, dzięki za oglądanie do końca. Cześć!